Cześć, to jest wot Flesz. Po dwutygodniowej przerwie wracam z podsumowaniem wydarzeń w World of Tanks. Zaczynamy. Dwie nowe mapy, Kanion i Wyspa, nabierają coraz pełniejszych kształtów. Możecie je obejrzeć na filmach, które ostatnio zostały udostępnione w sieci. Obie mapy są dość dokładnie zaprezentowane, ale pamiętajcie, że to nadal faza projektowania i jeszcze te mapki mogą się zmienić. Linki do obu filmów zostawiam w opisie. W grudniu będziemy mieli dwa wierzchołki drzewa. Pierwszą już trwającą promocją jest zniżka na czołgi prowadzące do wielkiej niemieckiej parówy, czyli Jagdpanzera S100. Potrwa ona do 20 stycznia, natomiast drugim wierzchołkiem rozpoczynającym się 20 grudnia będzie promocja na linię radzieckich dwulufowców. W obu przypadkach możecie liczyć na obniżkę cen czołgów do 50% oraz specjalne misje dla maszyn znajdujących się w tych liniach. Jak już zapewne wiecie, rozpoczęły się tegoroczne operacje świąteczne. Skrzynki, zniżki, promocje, kalendarz adwentowy, dwa nowe czołgi premium i tak dalej, i tak dalej. To wszystko już znamy, więc nie ma o czym gadać. Ciekawą sprawą jest fakt, że w tym roku zostały ujawnione procentowe szanse na wylosowanie poszczególnych nagród. WG nie byłoby jednak sobą, gdyby troszkę nie zachachmęciło i nie zrobiło tego w dość nieczytelny sposób. Niestety nie mamy tutaj procentowych szans na każdą z nagród, zostały one podzielone na kategorie, co trochę zaciemnia rzeczywiste szanse na zdobycie poszczególnych nagród. Czołgi premium 8 poziomu zostały wrzucone do worka razem ze stylami 3D, a nie trzeba przeprowadzać jakichś szczegółowych badań, aby zauważyć, że style wypadają jednak częściej niż te czołgi. Tak czy inaczej mamy przynajmniej jakąś orientacyjną informację na temat szans wylosowania nagród. Warto zaznaczyć, że cała ta grafika dotyczy serwera chińskiego. No i na koniec, nie zapomnijcie zalogować się do gry w trakcie operacji świątecznych, a otrzymacie w prezencie czwartotierowy niemiecki niszczyciel czołgów z magazynkiem. Wargaming cały czas wymyśla sposoby na wyciągnięcie złota i kredytów zalegających na kontach graczy. Tym razem dał możliwość zakupu surowców przemysłowych, które służą do rozbudowy klanowej twierdzy. Możecie skorzystać z trzech ofert za złoto i jednej za kredyty. Akcja trwa do 11 stycznia i tylko raz można użyć danej opcji zakupu surowców. W dniu startu kalendarza adwentowego zostały ujawnione wszystkie oferty, które miały się w nim pojawić. Pomimo że nie poznaliśmy konkretnych dat, to do pewnego momentu czołgi objęte promocjami pojawiały się rzeczywiście w kalendarzu. Jednak kilka dni temu to się zmieniło. Prawdopodobnie oferty zostały zmienione przez Wargaming, więc jeśli nic z ujawnionej na początku grudnia listy Was nie interesowało, to teraz warto sprawdzać oferty samemu, żeby nie przegapić jakiegoś czołgu, którego nie było na liście. Do supertestu trafił nowy dziewiątotierowy niemiecki czołg średni Kunze Panzer. Jego główną cechą będzie tryb ostrzału. Będzie on pozwalał na dodatkową depresję działa, ale nie będzie się on uruchamiał automatycznie jak w STB-1 lub szwedzkich czołgach średnich. Bardziej będzie to coś w stylu szwedzkich niszczycieli czołgów, bo w zamian za lepszą depresję armaty oraz lepszą celność stracimy trochę na stabilności działa, manewrowości i szybkostrzelności. Czołg w trybie normalnym będzie dość długo celował i miał niską celność, ale za to będzie szybciej przeładowywał armatę. Jest to dość ciekawa koncepcja i jestem ciekawy, jak to wyjdzie w praniu. Statystyki pojazdu ulegną jeszcze pewnie zmianom, a że jest to czołg 9 tieru, to możemy spodziewać się go jako nagrody za jakiś tryb specjalny.
Oh, well. Let's just... Where the hell is it running?
The launcher is still running, isn't it? Or something?
I think it just fucking didn't want to uninstall. It wasn't running. It was just trying to sneakily get past that shit.
Oh, yeah.
Alright, I think that's literally all the World of Tanks things deleted now on my PC.